Ta rakieta to nie jest ubarwienie, po prostu zamyka się to razem z tą opowieścią, która dotyczy tego jesiona oraz tej willi. Można powiedzieć, że to stary budynek ruina. Kiedyś przed wojną to musiała być nowoczesna willa. Za chwilę zobaczycie, ten jesion po lewo wygląda dzisiaj tak i on właściwie nie zmienił, nie zmienił swoich walorów ani kształtów. To jest rycina informująca, kto tutaj mieszkał i zauważcie, że tak na oko to niewiele się zmienił. Chociaż pan, który tutaj mieszka, powiedział, że powinien być wycięty, że zagraża już, że wysycha. A to jest poprzedni właściciel. Facet, który był dzieckiem. To są teraz jego dzieci, który wystartował Amerykanów w kosmos. To jest ich herb rodzinny i ten dom tak wygląda z zewnątrz. Zwiedziłem to, jakoś ta historia mnie bardzo ciekawiła, że tutaj pod Jelenią Górą jest taka lokalizacja. Kiedy wszedłem na podwórko, no to wszystko było opuszczone, właściwie pootwierane. Nie musiałem pytać o pozwolenie, aczkolwiek mogłem się obawiać, że dostanę w łeb za wtargnięcie na czyjąś nierucho- nieruchomość. No, tak naprawdę było wszystko pootwierane i tutaj nie ma rzeczy, tak, które można byłyby zagrożone jakimś tam zaginięciem, czy ktoś by płakał, że coś zginęło. Chyba że ktoś uwielbia takie skarby, jak ten, te drzwi, które kiedyś y, otwierał człowiek Wernher von Braun, który wypuścił Amerykanów w kosmos. Za chwilę wam pokażę klamkę, która cały czas jeszcze działa. I myślę, że jak on nacisnął tą start tej rakiety, tak jako, tak jako dziecko naciskał tą klamkę pod schodami w schowku. Ona cały czas działa. Tak jak jesion działa. Cały czas co roku puszcza liście. A z tego okienka, prawdopodobnie to z tego jest ich cztery, powiedział: mamo, ja polecę na księżyc.